Miłość jest?
Wszędzie, we wszystkim.
Jestem wdzięczna za?
Za to, że odkryłam swój duchowy plan i czuję, że to, co teraz robię, mnie spełnia. Spełniam się w tym.
Czym jest dusza?
Dusza jest istotą, która mieszka w sercu.
Jaka jest twoja definicja Boga?
Bóg jest energią i jest we wszystkim. We wszystkim, co jest, również w każdym z nas. I każdy ma Boga w sobie, czyli każdy może rozmawiać z tym Bogiem i prosić Go o różne rzeczy. Jeżeli już nie masz rady na swoje problemy, już nic nie działa, jesteś, już nie wiesz, co masz zrobić, bo już